Chciałam powiedzieć, że to jest trochę kokieteria z twojej strony, znaczy to może jest całkiem niewinne, ale oczywiście jest tak, że w tym kontekście jest ta książka, że jakby to jest dodatkowy bonus, dodatkowy atut tej książki, że ona mówi o twojej rodzinie. Ja czytałam w kolorowych pismach o wszystkich synach, kiedyś, nie pamiętam gdzie to było, czy to był twój styl, czy Elle, byli wszyscy opisani, że wspaniała artystyczna rodzina z tradycjami, w ogóle pełna inwencji i kreatywna. Także jest trochę odczytywana, ale to zupełnie jest tutaj na marginesie.
Też mi się wydaje.
Mhm. Dobrze. I teraz może rzeczywiście <laughs> dwa słowa o tej książce, która już została nazwana dekonstrukcją rodziny na przykład, co chyba jest troszeczkę...
A co to znaczy?
<laughs> No to Dariusz Nowacki w Gazecie Wyborczej użył tego określenia. Więc o to cię zapytam najpierw, Mikołaju. Zaraz poproszę o przeczytanie fragmentu, ale na początek, ponieważ książka jest o rodzinie, o relacjach rodzinnych, przedstawia tę historię osobistą. Ty jesteś outsiderem tutaj jako narrator, ciepło patrzysz, czasem ironicznie, starasz się być zdystansowany. Jaką wartość, czy rodzina jest wartością po prostu a priori? Czy ma rację bytu we współczesnym świecie? Czy się zmieniła? Ale chcę, żebyś powiedział to naprawdę, to znaczy tak jak, żebyś powiedział prawdę, ty jako Mikołaj.
To zanim powiem prawdę, to jeszcze powiem coś innego, że to nie jest dosłowna historia mojej rodziny, tylko to jest fikcja inspirowana nią.
Jasne, to tak.
Wiesz.
Tak, oczywiście.
<laughs> I tam są oczywiście pewne prawdziwe elementy, bo się rzeczywiście inspirowałem historią rodziny, natomiast cała reszta jest fikcją, w związku z tym nawet to, co jest prawdziwe, to też staje się fikcją. Ale przynajmniej miałem taką nadzieję, że to będzie jakaś moja prawda o tych ludziach żyjących w tych trudnych i ciekawych czasach.
Tak, przepraszam, w ogóle wydaje mi się, że nie wiem, jak ty sądzisz, Mikołaj, to jest też, to mnie bardzo interesuje, <laughs> może państwa też. Czy ścieżki, czy interpretacyjne ścieżki biograficzne, autobiograficzne są uprawnione w ogóle? W krytyce literackiej. W krytyce literackiej.
No, wydaje mi się, że obowiązuje w ogóle wolność czytania. Można sobie czytać tak, jak się chce, wiesz. To jest dla mnie też bardzo dziwne uczucie, bo ja pisałem tę książkę tak długo, ponad 4 lata i siedziałem sobie w pokoju, tam się nic specjalnie nie działo, byłem taki zamknięty w swojej dziupli. No i nagle po 4 latach tak wychodzę i mam opowiadać o tej książce, a tak ją pisałem raczej oczywiście długo i długo ją konstruowałem i dużo poprawiałem i to było kupę roboty, ale tak nie zadawałem sobie takich pytań o funkcję rodziny, czy dekonstrukcję rodziny, czy raczej chodziło mi o to, żeby...
No ale teraz masz, wiesz, przechlapane.
Tak? <laughs> I
Skoro jest czytelnicza wolność, to...
tak, ale chodzi mi o to, że to jest też ciekawy moment teraz, jak właśnie wyszedłem z tej swojej dziury <laughs> i wyszła książka, że nagle tak zdałem sprawę, że muszę coś o niej mówić, tak o czym to w ogóle jest, albo jakieś takie historyjki opowiadać.
A to już nie jest twoje, prawda? To już jest materiał czytelników już. Książka przestała należeć do ciebie.
To dobrze.
<clears throat> Tak?
To dobrze.
Dobrze, ale ty się wymigałeś teraz od odpowiedzi na to pytanie. Tak. Chciałabym, żebyś odpowiedział, dlatego że może tutaj mały przypis. W tej książce ta rodzina jest piękna. Piękna rodzina. I to wcale nie dlatego, że to jest wygładzony obraz, że on jest idealizowany, że to jest jakiś stereotyp. Absolutnie nie. Wręcz zupełnie odwrotnie. Mnóstwo cieni, w ogóle cieniowania w twojej opowieści. Relatywizm też, patrzenie z wielu perspektyw. Nawet wydawało mi się, że byłeś bardziej czujny i bardziej surowy, z sympatią w tle oczywiście, niż gdybyś nie był wewnątrz tej rodziny. Że to cię w ten sposób ustawiło. Ale rodzina jest jednak tutaj czymś pięknym, znaczy czymś, z czego się czerpie, źródłem, silną podstawą bardzo, na której można budować i czymś fascynującym jako organizm, który na przykład niesie coś z przeszłości, prawda? Traumy, które trzeba wyegzorcyzmować. To wszystko tu jest. Dlatego stąd to moje pytanie, czy widzisz wartość w rodzinie w ogóle i wiesz, czym jest rodzina współcześnie? Nie, to nie jest pytanie do socjologa, tylko twoje prywatne zdanie.
No, wydaje mi się, że widzę, skoro poświęciłem 4 lata życia na to, żeby opisać taką rodzinę, to przynajmniej mnie to interesuje. Ale właśnie tak jak powiedziałaś, że jak piszę i sobie wyobrażam tą osobę, która potem być może będzie czytać książkę, to sobie zawsze wyobrażam kogoś takiego inteligentniejszego niż ja, dla którego muszę się bardzo postarać. Dlatego staram się nie dawać takich prostych odpowiedzi tam, nie stawiać takich krop, zostawić dużo miejsca dla czytelnika, dla jego, żeby mógł sobie wypełnić sobą, swoimi jakimiś odczuciami, swoimi doświadczeniami. Tak i no i rzeczywiście starałem się, żeby ta empatia i zrozumienie dla bohaterów też nie przysłoniły mi takiej ostrości widzenia, czy nawet pewnej, czy starałem się, żeby też jednocześnie była tam, być może są tam takie trochę bezlitosne momenty wobec nich.
No tak, bardzo, ale wierzysz w rodzinę, bo uciekasz mi, i w małżeństwo na przykład, bo tutaj są dwa dosyć takie znaczące, dziękuję, <laughs> dwa rozpady małżeństwa tutaj. To czy wierzysz w rodzinę, Mikołaj, i w małżeństwo jako instytucję, jako komórki społeczne, wiesz?
Chyba tak, no to jest takie bardzo uniwersalna rodzina, prawda?
Nie, ja wiem, że to samo było przy tej pierwszej książce, że jak jeździłem na spotkania, to często zadawałem bardzo trudne pytania, które nie umiem odpowiedzieć i czułem, że ludzie są tacy trochę rozczarowani mną, że <laughs> ja czuję, że to samo będzie przy tej książce też.
Czekaj, aż powiesz coś dowcipniejszego. <laughs>
Mądrego przynajmniej.
Nie, no wiadomo, że książki są mądrzejsze niż autorzy, o to chodzi, no, inaczej byłoby bez sensu. <clears throat> Ale teraz może dwa słowa o konstrukcji tej książki. Ona jest skonstruowana w taki bardzo wysublimowany sposób. Tu jest kilka bardzo fajnych pomysłów. Znaczy, po pierwsze nie jest linearna, to jest chyba istotne. Tak jak nie jest linearna pamięć. W ogóle wydaje mi się, to jest bardzo piękne, że ta książka swoją konstrukcją oddaje w jakiś sposób mechanizmy pamięci. Że jest tutaj trochę takiego proszku, trochę pyłku, trochę skrawków, kawałków, a jednocześnie da się z tego wyłonić ten główny szkielet historii. Nielinarnie, bo tutaj narrator, autor podróżuje, prawda, i spotyka różnych ludzi, to są członkowie jego rodziny i w ten sposób próbuje zrekonstruować właśnie ten szkielet, ten kręgosłup rodziny. Zaczyna się od wycieczki do Paryża i tutaj od razu specyficzna rzecz bardzo, zaraz poproszę o przeczytanie Mikołaja fragmentu. Do Bazylei. <laughs> Tak. Otóż, czego nie przeczytałam w żadnej recenzji, Mikołaj, twojej książki, bardzo charakterystyczny sposób mówienia, czyli język tej powieści. Dowcip. Na przykład bohater znajduje się w domu starców. Dom starców to jest?
Tak.
Tak. I mówi tak. I tam spotyka tą kobietę, która my jeszcze nie wiemy, kim jest dla niego i kim jest w jego rodzinie. I mówi, nigdy wcześniej nie poznałem naraz tylu starszych pań. Ściskam wyciągnięte dłonie. Czuję się jak gwiazda filmowa. <laughs> To jest <laughs> dom starców. Mikołaj.
Byłaś kiedyś w domu starców?
Nie, nigdy.
A ja byłem, to tak wygląda. Nie wiem, czy ktoś z Państwa był kiedyś w domu starców.
No właśnie.
Był ktoś z Państwa w domu starców? No, głównie tam są starsze panie, bo panie mają średnią, dłuższą średnią długość życia. No i to tak wygląda, jak ktoś nowy pojawia, coś tam się dzieje, że oni czekają na jakieś takie bodźce z zewnątrz. To tam się jest takim trochę... Tak ma się swoje 5 minut, no, jak się pójdzie do domu starców.
A bardzo piękne tutaj też jest zdanie dotyczące starości. Ładnie wyglądasz, całuje miękki policzek. Nie wierzę ci, ale dziękuję. Poprawia białą grzywkę. Wiesz, jestem już stara. Mam chyba aż 84 albo 86 lat. Chciałbym jej powiedzieć, wyglądasz i staro, i ładnie. To jest super, bo te wszystkie niespodzianki, które są w tej książce, takie intelektualne, językowe, estetyczne, są tak jakby z pewną nonszalancją zostawione dla czytelnika. Może to głupio zabrzmi, ale sam autor się <laughs> nie podnieca tym, że jest zdolny i utalentowany. I jest tutaj, to chyba można nazwać lekkością.
Tak.
Bardzo dziękuję, bo się strasznie ciężko mi się siedziało nad tą lekkością. Właśnie starałem się, żeby tak.
Tak bywa najczęściej. Przeczytasz fragment?
A mogę inny, czy z tego?
Ten jest fajny bardzo, ale może masz inny ulubiony?
Tak, to mam, może przeczytam taki, myślałem, że przeczytam fragment takiego rozdziału, który mi się najtrudniej pisało, bo pisałem go rok, bo tak sobie chciałem bardzo zrozumieć tych wszystkich ludzi i z tym miałem największy kłopot, bo to jest historia dziadka, który no jest po prostu beneficjentem systemu komunistycznego w latach 50., czy w najgorszych stalinowskich czasach. I tą postać było mi trudno zrozumieć. Może dlatego tak trudno mi się pisało rozdział klucze. A, bo może powiem, że
A właśnie, a propos konstrukcji.
właśnie o co chodzi tam, no, że postanowiłem opowiedzieć tę historię również poprzez przedmioty, dlatego że pomyślałem, że w takich polsko-żydowskich rodzinach, jak ta, którą tu opisuję, nie ma czegoś, co nazywam taką ciągłością czy kontynuacją przedmiotów. To znaczy, że nie ma zastaw stołowych, które przychodziły z pokolenia na pokolenie, nie ma obrazów na ścianach, nie ma... No, wojnę przeżyły tylko najprostsze przedmioty, takie jak okulary, fifka, klucze. I ja z nich postanowiłem właśnie ułożyć tą historię i każdy rozdział to ma, jego tytuł to jest jakiś przedmiot. Właśnie pierwszy to jest szuflada, a potem jest zeszyt, no różne. I jak już napisałem całość, to zadałem sobie pytanie, jaki tytuł powinna mieć ta książka? No i automatycznie sobie odpowiedziałem, że ponieważ książka wydaje mi się, że staje się automatycznie takim samym przedmiotem, jak te, które w niej opisałem, rodzinnym przedmiotem, no to powinna się nazywać książka. Klucze. 1. Kiedy mój dziadek upadł na ulicę i z kluczykiem w ręku umarł obok swojej czerwonej łady Samary, babcia widziała go przez okno. Potem przeszła do okna w kuchni, zobaczyła to samo i wróciła do pokoju. Usiadła na niskim taborecie, zmieniła okulary i wykręciła numer telefonu. Skarbeczku, tak powiedziała do mojego starszego brata. Co u ciebie? Ciepło masz w chałupie? Wiesz, chyba coś nie tak z twoim dziadkiem. Leży już 10 minut przed domem i się nie rusza. Może przyjechałbyś? Z góry patrzyła, jak obcy ludzie pochylają się nad jej byłym mężem. Śnieg padał na jego wojskowy mundur i ordery. Skórzana teczka wypadła mu spod pachy i otworzyła się. W środku musiał stłuc się słoik, bo miód wylewał się na chodnik. Byli 30 lat małżeństwem. Zbierało się coraz więcej ludzi. Zasłaniali go. Ktoś pokazał palcem na pierwsze piętro, na brudne okna.
W mieszkaniu dziadka. Babcia odruchowo zrobiła krok w głąb pokoju. 2. Moja mama wyjmowała z teczki klucze, które po sobie zostawił. Leżały w pękach, w zatłuszczonych torbach foliowych po mleku. Niektóre były lepkie, zardzewiałe albo połamane. Setki kluczy. Dlaczego zamykał wszystkie pokoje, szafy, szuflady? Jak je teraz otworzyć? Wkładać po kolei każdy klucz w każde drzwi mieszkania, mebli, garażu, piwnicy i niedokończonego domu. Latami rysował i pokazywał na kartce, co gdzie będzie. Budował dom dla rodziny, której dawno nie miał. Co z pszczołami, które tam zostały? Muchy, mówił o nich przez telefon, był pewien, że jest na podsłuchu. Muchy uciekły mi na drzewo. Czego znowu się bał? Nie wiedziała też, czemu pszczoły uciekły z ula na drzewo. Pamiętała, jak zadzwonił w 1968 roku powiedzieć, że jej siostra złożyła papiery na wyjazd z Polski. Ona chce wyjechać do I, krzyczał. Dokąd? Do I jak Irena. 3. Karetka zaparkowała i wyłączyła sygnał. Ludzie zrobili przejście. Lekarz przy wysiadaniu z samochodu poślizgnął się, ale nie upadł. Babcia widziała, jak pochyla się nad ciałem, przez chwilę zupełnie jej zasłonił. Ostatni raz rozmawiała z nim po rozwodzie i po remoncie, prawie 20 lat temu. Wtedy dał jej klucz. Dziękuję, powiedziała. Tak nierówno, niesprawiedliwie podzielił mieszkanie. Nie powinna była dziękować. Jeszcze tego samego dnia wymieniła zamki w drzwiach i zamknęła się wreszcie u siebie, a on u siebie. Babcia lekko wychyliła się przez okno, żeby cokolwiek zobaczyć. Później słyszała i słuchała go tylko przez ścianę, jak mówił przez telefon, jak włączał telewizory, jak przychodziły do niego kobiety. Na ulicy i na klatce schodowej mijali się bez słowa i spojrzenia. Ostatni raz dziś rano, kiedy wracała ze spaceru z ich młodszym wnukiem.